Aby się spotkać z kolejnym zasilanym bohaterem, trzeba być e, pomocnikiem cukiernika. Właśnie chcę cię mianować. E, pozwolisz?
Chciałem powiedzieć kucharza, ale dzisiaj będzie o cukiernictwie, dzisiaj będzie o Marcinkach.
Dzisiaj będziesz, dzisiaj będzie. Petros został hajnowskim Marcinkiem. Na brzegu Puszczy Białowieskiej spotykamy się z panią Joanną Bińczycką, kobietą, która wie wszystko o legendarnym hajnowskim Marcinku. Ty coś wiesz o Marcinku?
No to jest bardzo ciekawe, bo przeglądałem badania naukowe. Jesteśmy niedaleko, tak jak powiedziałaś, Puszczy Białowieskiej, a to właśnie z tego miejsca pochodzi Marcinek. Jego historia jest związana z pałacem, pałacem carskim i świętem świętego Marcina, bo był ten Marcinek pieczony, degustacja odbywała się i właśnie wszyscy się zachwycali i z tego miejsca ten Marcinek pochodzi.
Wszyscy się zachwycali smakiem Marcinka.
Czy to jest prawda?
Prawda to?
Tak, dokładnie. Historycy sięgnęli do przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, gdzie są pierwsze wzmianki właśnie o Marcinku. Wypiekany był na uroczystości w Pałacu Carskim w Białowieży, gdzie przyjeżdżał car z rodziną. I przyznaję, że <laughs> Marcinek zawsze mi się kojarzy z taką komnatą pałacową, samowarem z herbatą i taką porcją Marcinka, taką solidną porcją Marcinka. Natomiast wywędrował nad, na przestrzeni czasu z tej kuchni carskiej pod strzechy.
Pod strzechy. Bo był pyszny i wywędrował.
I teraz jest pieczony przede wszystkim tutaj w Hajnówce. Hajnówka to jest takie zagłębie marcinkowe.
Ten cały region to jest jedyne miejsce w Polsce, źródło tego ciasta, bo ono jest nieznane nigdzie indziej, nigdzie indziej, tylko tu.
Tak. Nie jest wypiekany nigdzie poza Podlasiem. Przyznaję, że w początku mojej działalności, kiedy jeździłam na pokazy, na targi cukiernicze, nikt w Polsce nie słyszał, nie słyszał o tym wypieku, więc zawsze jechałam z Marcinkiem na takie <laughs> pokazy.
Co to Marcinek?
I zawsze robił furorę.
Się byliśmy. W jaki sposób takie ciasto się przygotowuje? Bo tu mam właśnie ulotkę, yy, która...
Uzbrojone w ulotkę, Petros.
Yy, tak, i w różne badania, która mówi o przygotowywaniu Marcinka i mamy tutaj przepis i mnóstwo kroków, trzeba trzydzieści placków przygotować i wiele innych różnych rzeczy.
Rozwałkować trzydzieści placków.
Czy to musi być takie trudne?
No taka pomoc techniczna dla laika jest niezbędna, ale też właśnie doświadczenie praktyczne jest bardzo istotne. Praca może żmudna, ale dająca wiele satysfakcji. Ciasto jest kruche, marcinek składa się z wielu cieniutkich placuszków. Bardzo istotne jest to, aby rozwałkować je cieniutko, bo na tym polega cała istota tego marcinka. Przekładany jest bitą śmietaną z cytryną, z sokiem z cytryny którą się ubija i smaruje te cieniutkie placuszki. Schładza się, następnie się dekoruje.
Tak. Tak, to są takie po prostu ciasto ułożone są kilkunastu, a nawet do trzydziestu placuszków z tym takim śmietanowym smaku połączonym.
Warstwo.
Po prostu przepycha, przepyszne.
Tak, jest tu ogólnie dużo śmietany.
Sprawdzasz, sprawdzasz, czy się zgadza. To jest takie ciasto, które z produktów lokalnych, samych zdrowych, naturalnych, bez żadnych konserwantów, polepszaczy, ani
Tak, no.
Dokładnie, dokładnie.
żadnych takich.
Ważne jest to, że y, mamy bardzo dobre surowce tutaj u nas na Podlasiu.
A my, chcę powiedzieć, że zbliżamy się znowu do pięknego miejsca na brzegu Puszczy Białowieskiej, na takiej pięknej właśnie kapie, która ma chyba ile lat?
No przypuszczam, że około stu lat, osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt na pewno.
Około stu lat jej.
Właściciele tej kapy no niestety nie są w stanie ustalić tego czasu, ale na pewno ma więcej niż osiemdziesiąt lat.
No i oczywiście czeka na nas Marcinek, którym się za chwilę poczęstujemy, mamy nadzieję, pani Joanna, bo jeszcze chciałam powiedzieć a propos pani pasji cukierniczej. Pani jest człowiekiem tu urodzonym, chociaż rodzina pochodzi z Krakowa, spod Krakowa.
Spod Krakowa.
Natomiast to pani jakby poczuła takie wyzwanie do pieczenia ciast jako pierwsza w rodzinie, a testował tata i był takim pierwszym pozytywnym krytykiem.
Tak, dokładnie. Zawsze mówię, że tato miał wyrafinowane takie kubki smakowe i, i potrafił bezbłędnie dobrać połączenia, bezbłędnie określić smak. I wiedziałam, że jeżeli smakuje mojemu tacie, to to na pewno będzie dobre. Natomiast y, moja ciocia była takim domowym cukiernikiem. Y, zawsze u cioci na każde święta, y, niedzielę było ciasto y, pieczone. I też piekła marcinki. I podglądając ciocię, myślę, myślę, że to ona zaszczepiła we mnie tą taką miłość do, do wypieków.
Miłość do Marcinka.
<laughs>
Marcinek nagradzany wielokrotnie, bo to jest i Podlaska Marka Roku. Wpisany jest też na listę produktów tradycyjnych.
Tak,
Tak, tak.
Regionalnych, tak, tam dwa tysiące chyba jest tych produktów.
dokładnie.
Tutaj mamy podlaską markę.
Został wpisany, tak, został wpisany w dwa tysiące szesnastym roku na tę listę.
Tak, możemy nawet pokazać. Jest Podlaska Marka Roku. Piękne, o.
W ubiegłym roku utworzyliśmy konsorcjum, aby przede wszystkim ochronić tego Marcinka, tradycyjność tego wypieku. Na rynku pojawiło się mnóstwo, to mówię, że wyrobów marcinkopodobnych.
Mhm.
Mówię to z taką ironią, bo to już nie jest marcinek. Nie jestem przeciwnikiem eksperymentów, bardzo fajnie, że, że zmieniamy przepisy. Natomiast marcinek, mając tak dobry, fenomenalny wyrób, no myślę, że, że musimy pozostać wierni tej tradycji. Nawet robiąc Marcinka z Karolem Okrasą, wstępnie chciał zmieniać, łamać ten przepis. Natomiast kiedy, kiedy już skończyliśmy i skosztował tego Marcinka, stwierdził, że jednak nie, zostajemy przy tradycji.
Tradycja, tradycja jest najlepsza. I my mamy teraz y, nadzieję, że pani nam pozwoli skosztować tego Marcinka. Pięknie udekorowanego.
Oczywiście.
O właśnie.
<laughs> Oczywiście.
Spróbujmy go.
Proszę bardzo.
Bardzo dobre.
No i teraz zobaczcie właśnie na tę warstwowość, warstwowość.
To jest warstwa taka, opcja taka cieniutka, z racji tego, że, że po prostu tutaj, tu i teraz na, na potrzeby.
Ile mamy tutaj tych placuszków? Jasiu, przynajmniej lemoniadę. Dobra, testujemy.
Śmietanowa przekładka i... Mm.
trzynaście warstw. Pani.
Przeliczyłeś? Ale jaki smak!
No właśnie teraz tak szybko przeliczyłem. Czyli nie musi być trzydzieści, tak jak w tej instrukcji.
Cudne.
Nie musi być.
Mm.
W zasadzie zazwyczaj preferuję między piętnaście a dwadzieścia tych warstw, z racji tego, że to jest optymalna wysokość do krojenia na talerzyk deserowy. To jest po prostu wygodna opcja.
Mhm. Mhm. Bardzo dobre.
Y, gotowi na selfie? Mamy taką tradycję.
<laughs>